Hej, cześć, witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale, a w tym odcinku po bardzo ciepłym przyjęciu komentarzami i lajkami, wyświetlenia to nie wasza wina, w sumie nic nie jest waszą winą, bardziej by byłoby moją, ale wyświetlenia to niestety też nie jest moja wina i nie mam na to wpływu, ale mam wpływ na to, czy nazwę dzisiaj, ale piękne przejście płynne, <laughs> czy nazwę dzisiejsze dinozaury i które, a właśnie to zrobimy teraz w tym odcinku, jupi, więc nazywamy Kardotarła, Kardotaura, eh, koleś. To tak był, nie, tak, to był koleś, tak. E, a, jeszcze byczka miałem nazwać, że byczek chyba, to ty. Byczek. O, tak, tak, tak chyba miałem to zrobić. Tak, o ile dobrze pamiętam. Miał być dinozaur cegła, jak rozumiem. To mi się kojarzy z cegłą. Nikt, ty będziesz cegła. Ty, ty będziesz cegła, kolego. Cegła. O, akurat cegła coś zjadła. Dobra, więc mamy cegłę, a ja na szybkości jeszcze sprawdzę, co jeszcze było. Okej, więc mamy tutaj jurajską falę. Jurajska... Źle napisałem jurajska? Nie, dobrze. Y, fala. I ten pan, Rujalska fala. Oczywiście każdemu... Co ja właśnie powiedziałem? Jurajska fala? Nie, nie wiem, czemu tak powiedziałem. Każdemu dziękuję za wszystkie komentarze, lajki i za y, wsparcie, którego jest zaskakująco dużo. A jeżeli chodzi już o wsparcie, to możecie napisać powodzenia, chociaż już to dla mnie nie będzie powodzenia, bo wy to widzicie chyba cztery dni po tym, jak ja to nagram, ale zmierzam do tego, że za dwie godziny będę pisał sprawdzian, więc tak, jest dzień Wagorowicza, siedzę w domu, nagrywam odcinki, ogarniam rzeczy, zaraz pójdę na kepsa po sprawdzianie, mam plan już na ten dzień, więc będzie na pewno świetne, świetne yy, ten, jedzenie, bo na pewno nie sprawdzian. A dinozaury, które muszę mieć na tym odcinku, to jest Pachycephalosaur, pa, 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 Parazaurolof i Pachyce. Powiedziałem o tym pierwszym, a pomyślałem o drugim, nie wiem, lag jakiś, to są lagi, sorry, lagi. Lagi mózgu tak zwane. Dość spoko, ale w tym czasie myślę, że jest za mało oglądania dinozaurów, więc pooglądajmy sobie przed tego pana. No, te, te dinozaury, to moja taka opinia, y, są bardzo ciekawym modelem, bo nie wiem, są chude, są tutaj niby chude, ale szerokie w biodrach, ale mają bardzo chude łapki. A na przykład Karno ma tak, że jest wszędzie taki dowalony, poza łapkami, a tamten ma jeszcze tylko, wiecie, jakby szerokie biodra, a tak to nie jest zbyt dowalony. To jest ciekawy model moim zdaniem, ale również ciekawym modelem na pewno tej grze Uff, jest y, Baryonyx, który no jest po prostu chyba najładniejszym modelem Baryonyxa, jaki widziałem. Na pewno ładniejszym niż Zarka. Ale Jurassic... Y, czy co? Ale Jurajska fala w sensie y, jest z tym Go T S K, więc mamy już całą zagrodę widzów. Tutaj mamy też każdy jest już nazwany tutaj w tym. A tutaj jest jedna osoba, Młody Jeff chyba, Młody Jeff dokładnie. A tutaj jest no, Blo, Blocki. Blo, blo, bloczki, dokładnie. Więc jest dobrze. A w ogóle jest tak, jeszcze się może e, pochwalę czymś, tylko pomyślę czym. A w sumie bardziej pochwalę was, bo mamy już prawie sześćset, czy chyba tam prawie jest pięćdziesiąt, chyba jest sześćset pięćdziesiąt prawie, więc no co ja mogę powiedzieć, no zrobiliśmy już pięćdziesiąt w ostatnich chyba dwanaście dni, no oby tak dalej, z takim tempem to tysiąc będzie do końca wakacji na pewno. Okej, nasze... O Jezu, ile skamielin. Ej, ładnie wygląda tutaj jego ikonka. Sprzedajmy to, co możemy i sprawdźmy. Tylko jeden przyszedł? Nie. Tak, tylko jeden przyszedł Pachycephalosaur. Ja pierdzielę, no co jest? No nie fajnie, że tylko jeden przyszedł. Czy ja jestem w stanie gdzieś to lepiej wyłapywać akurat ten gatunek, czy nie? Blokujmy sobie kolejkę jednoszynową i będziemy robić już teraz jakieś tam stacyjki, kolejki. To będzie, myślę, że dość mądre. Więc powinniśmy to raczej zrobić, jeżeli to jest mądre. Okej, mamy, mamy ten, to, o Jezu, to jest du-, ja pierdzie, czemu to jest takie duże? Co to jest? Możemy to tutaj dać. Na początek. Dobra, to jest chyba mądre, myślę. Nie, albo nie? Czy to jest mądre? Nie wiem, czy to jest mądre w sumie. Może jakbym dał tutaj, to byłoby mądre. Dam tutaj. Więc mamy nasz tor. Teraz go tylko zbudować. E, jak to się robiło? Jezu. Może byśmy na początku dali to, a później chcieli to połączyć. Będzie to może mądre. O, dobra, szczerze? Tutaj byłoby to idealne wręcz. <laughs> O Jezu, ale, ale to jest dobre. Ej, dobra, to, to myślę, że to serio tutaj bardzo pasuje. W sensie, tu będą stacje, tak, bo to jest trochę drogi, więc to jest brak źródła na razie. A to może tutaj też, a nie, to jest po prostu, to pewnie będą musiał jakieś źródełko tam dać, wody, nieskończone źródełko wody z Minecrafta. Tylko nie to. Przerąbane. Ja myślę, że to może przechodzić przez te rzeczy wszystkie. Czy ja się tutaj zmieszczę, jak się uprę? Zmieszczę się, dobra. To było oczywiste, że się zmieszczę. To teraz przez to przejść. O tutaj, połącz się. Y, czy to już działający jest tor?
To musi być tak mocniej połączone. Czy ten tor już jest działający? Nie, bo ten nie ma źródła zasilania oczywiście. E, to jak podłączyć źródło zasilania? To trzeba tak. Stąd. Znaczy wiem jak, ale tak żeby było mądre, to chcę jeszcze podłączyć. Może tak mądrze to podłączę? Żeby tutaj w razie W. Chociaż tutaj nie wiem, czy coś będzie jeszcze. Okej, więc... Czy ty działasz? Czy to działa? Czy ktoś tym jeździ? Nikt tym nie jeździ. Czyli to nie... O, działa! <laughs> Działa jednak. Okej, widzi to. Bo to to widzi, nie? Jak ktoś patrzy, co to widzi. Ty, przejedźmy się tym może, co? Zobacz widok. A mogę jeszcze już... Ej, czemu ja nie mogę tym... Halo! Ale... A, bo z tego już patrzyłem widok, dobra, nieważne. Okej, co my tutaj widzimy, jak tak jedziemy, no? Widzimy z fartem Baryonyxy, no ja nie mam farta widocznie. E, widzimy ludzi. Najbardziej brutalne stworzonka tutaj. Widzimy tutaj, prawda, młodego Jeff. To nie jest młody Jeff chyba. Albo to był młody Jeff. Tutaj są na pewno te, możemy sobie na nie patrzeć. Okej. No i widzimy tunel, który jest czarny, a powinno być jasno. Ucięło mi chyba coś, ale okej. Spoczko. Ej, a ludzie stąd będą wysiadać, czy nie? Bo to powinno tak działać, że oni wysiadają, nie? Okej, mam pomysł. Będziemy trzymać tutaj więcej yy, roślinożerców. Co ja zrobiłem? Razem w sensie. Na początku powinienem ich uśpić, a później ten. Dobra, usypiamy ankylożarły. Czy są tylko trzy, czy cztery są? Są chyba trzy. No to je uśpimy. Okej, gońcie te pancerniki. No i prawda, będziemy mieli troszeczkę czasu, żeby ogarnąć to. O, dobra. No tak dużo. Myślę, że nie będziemy żałowali, prawda, tylu dinozaurom miejsca. No, to jest dość spory wybieg już. Taki, nawet bym powiedział, że jest gigantyczny. Tutaj fajnie byłoby to jakoś zakończyć. No nie mam pomysłu, jak to zakończyć. Może jakbym to jakimś czymś punktem wi- widokowym to zakończył, to byłoby to tyrolką na przykład. O, tyrolką stąd dotąd. Nie stać mnie na tyrolkę, to tego nie zrobię. Ale jakbym to zakończył właśnie czym, czymś takim typu tyrolka.
Znaczy, a ja w sumie mogę mieć trolkę, czy nie? Bo tak powiedziałem, że mnie nie stać, a może... Może mogę mieć trolkę. Ej, nie, to jest atrakcja, tak, atrakcja. Yy, tak, chyba mogę mieć trolkę. To ogarnijmy trolkę sobie. I razem z tą ścieżką powstał problem w postaci... No wiecie, no, schrony... No i myślę, że toaleta też będzie pewnie problemem w tym miejscu. No to będzie problem w tym miejscu toaleta. E, ale to rozwiążę, rozwiążę ten problem. E, pytanie, czy w tym miejscu problemem są też atra-, e, tfu, atrakcje, jak to się nazywa? Udogodnienia. O Boże, tak, niestety. <laughs> Nie wiem, tutaj czy tu? Damy tu już. E, to dajmy... Oj, tak żeby się zatrzymało to. Pićku. Pićku mi zarabia. Zrób. E, smakowe latte. Weźmy sobie Starbucksa, dupnijmy tutaj, prawdy. You know, wicu, you know. I plac zabaw. I wystawa skamielin. I tyle. <laughs> Na razie. A pytanie, czy... Dobra, ten trzydzieści... Tutaj też mam chyba jakieś, tak? trzydzieści dwa, no dobra, czyli ten... Czyli ten se, ten se bardzo dobrze radzi, naprawdę. Czyli to jakby nie będzie jakoś super wpływać chyba na to, że tutaj to jest... A może będzie wpływać pozytywnie właśnie. Dajmy też to, no. czternaście, tutaj będzie pewnie trochę gorzej. Weźmy tutaj... No dobra, nie dobra. Y, strój formalny, dajmy tak. Mm, karaoke. Ozdoba wodna i... No i to tyle. Żeby działało tylko. I jeszcze weźmy sobie jedzonko, prawda? Czyli chyba najważniejsze udogodnienie, moim zdaniem przynajmniej. No to weźmy sobie definitywnie tanie burgery. Kto nie lubi tanich burgerów? Nie mam pojęcia. Nie znam takiej osoby prywatnie, która nie lubi burgerów. E, jakby wiecie, o co chodzi. Burgery są pyszne po prostu. Ale idę na kepsa, więc nie wiem. O, a może no, dobra. Da, za daleko jest burger, żeby iść do burgera. Do burgerowni bardziej. Lepiej iść na kepsa. Y, Okej, sobie tutaj fajnie zjeżdżają. Bardzo chciałbym kiedyś zobaczyć, jakiś dinozaur ich zjada, kiedy zjeżdżają. Jedziemy! Jezu, boję się! A, co się dzieje? Ej, a, ja, ja mam nogi? Nie mam nóg. Jak w Valorancie. Oj, oj, oj. Dobra. To było dość ciekawe. Przecież, dobra, gdzie ja nie mam prądu niby? Tu nie mam prądu. Czemu tutaj nie mam prądu? Y, czyżby moja elektrownia stwierdziła, że ma wywalone? Zaraz sprawdzimy, tylko jeszcze zapełnimy to. Czy moja elektrownia ma wywalone? Ta ma sześćdziesiąt? Ta ma sześćdziesiąt, tak. No dokładnie tak to działa. Ile to ma? A, że dziewięć... Ej, to zwiększa o trzydzieści. Ja pierdzielę. To bardzo fajnie w sumie. To sobie zróbmy takie dwa, żeby się... Ej, to dodaję to! W sensie... Takie żółte coś ciekawe. Co siedzą, bardziej jeden leży, drugi chodzi. Fajno, a jak tutaj karno? Karno też obok siebie sobie chodzą. Ten siedzi. A, a wszyscy obok siebie chodzą z dinozaurów? Zobaczmy. O nie, Baryonyxy nie chodzą obok siebie, już widzę.
Duży mięsożerca odblokowane. Fajnie. Okej, a więc wyszły mi trzy takie jajeczka z tych pachycephalozaurów, ale nie wiem, czy trzy to nie jest o trzy za mało na przykład, że one nie potrzebują być w większym stadzie. No zobaczymy. Zobaczymy, prawda, czy one potrzebują być, czy nie. O, ja w ten wybieg. Y, bardzo ładny ten biały jest, mi się mega podoba. Czy ten zielony też ładny, nie wiem, który jest ładniejszy. No dobra, bardzo ładne dinozaury, fajnie. Czy wy będziecie się czuli źle z tym, że jest tak was mało? Nie, nie będziecie. To w sumie spoko. Yy, ale nazwijmy już tego. No co uderzasz, no. Jak nic, jak nic. Już piszę. Pa... Nie wiem pisać, poza tym. Gear. Dobra, mamy Paleogaj. Czy dobrze napisałem? Tak. Więc mamy Paleogaja. I świetnie. Yy, on będzie tutaj, prawda, tym fajnym białym albinosem. Chociaż albinos pewnie miałby inny jeszcze kolor. Ale, no, nie wiem, ten mi się najbardziej spodobał, dlatego tak nazwałem. Ale takiej masywnej budowy jest ten dinozaur. Nigdy się temu nie przyglądałem. Szybko im walło do setki. Okej. Spoko. A i są dwa zielone, to w sumie spoko, że ten jest yy, nazwany jest biały. To się tak będzie wyróżniał. Czy tutaj nie ma przypadkiem przeludnienia na tej ścieżce, jak ktoś patrzy? Jest leciutkie przeludnienie, no jest, no. Progres zawsze jest mile widziany w moim pięknym parku. A hotel dupne... Hotel dupne tutaj. Tutaj będzie idealne miejsce na hotel. Zaraz się dowiecie... Hot, hotel? Hotel powiedziałem? Hotel, oczywiście. Zaraz się dowiecie w sumie czemu. A będzie to idealne miejsce dlatego, bo będzie tutaj dinozaur. Jaki? Będzie to... Tylko czekajcie, bo ja to odblokowałem właśnie, tak? E, tak, więc zbudujmy mu tutaj zagrodę. To będzie to... Jak widzicie, jeżeli odblokowałem zagrodę taką lepszą, to domyślacie się, że pewnie jest to mięsożerca. Że pewnie jest to większy mięsożerca niż Karno. Pewnie wy to wie, a w sumie wy ma, możecie mieć to na miniaturce, nie? Nie wiem, jaka będzie miniaturka. To, to nie wiem, czy w sumie tak nie... A, w sumie to nieważne. <laughs> Bo jeżeli to jest na miniaturce, to nie wiem, po co to mówię wszystko. Ale okej. Okej, więc mamy już tutaj wylęgarnię, w której jeszcze, jak widzicie, tego genomu nie ma w ogóle. Bo dopiero będę po niego właśnie wysyłał jednostki. To nie działa, bo to nie ma ścieżki, ale to już, to już się tym zajmę, żeby nie zapomnieć, bo znaczy raczej by mi i tak zauważył, ale lepiej, lepiej to ogarnąć.
Szybkie bonusowe dinozaury, czyli malutkie kompsognaty. Jak widzicie, jakby... No są słodziutkie, no. Takie maluśki. Maluśki. One mogą polować na kozy, by the way. To jeżeli będzie polowanie na kozy, to chętnie to zobaczę. I uwaga, brak im mięsa, więc trzeba im dać co? Trzeba im dać zwykłe mięso, na które się nie poluje. Czyli to. Są u Karno, bo Karno nie mają z nimi problemu, więc kolejne nowe dinozaury. One są samotne? O co chodzi? Yo, trzeba ich więcej dać. Czekajcie chwilę. Ej, więc już mamy, wypuszczamy je. Wychodźcie. Ten jest czerwony, ten jest taki piaskowy. Fajne. Fajne. Czy teraz są samotne? Mm, mm, nie. Czują brak mięsa, ale to... To tylko te, ale już chyba nie wiem w ogóle. No dobra, dobra, jest okej. Więc gwóźdź dzisiejszego odcinka, chyba tak to się nazywa, nie? Tak się na to mówi, bo to jest Albertozaur i Albertozaur. Dwa Albertozaury mamy. Więc to są chyba największe aktualnie y, mięsożerne dinozaury, bo tak to chyba Ankylonodon, ale no, no co ja mogę, no to jest po prostu wspaniały dinozaur, nie? No, potrzebują otwartej przestrzeni. Ale oni mają otwartą przestrzeń. Zobaczymy, potrzebują skał, potrzebują otwartej przestrzeni. Czyli czego potrzebują, bo trzeba im zadbać o to. Skała, piasek, woda. Okej. <laughs> Ej, nie spodziewałem się jeszcze, że potrzebują piasku. Piasek? Skała. No i wodę mają, nie? Potrzebuję skały. Daję mu jedną skałę, mu nie starczy. Więc dajmy mu może jeszcze tą skałę tu. Zróbmy mu takie parę skał, dajmy mu. Tyle skał mu dajmy. Tyle mu dajmy skał. O! Teraz nie wierzę, że będzie narzekał na... Potrzebuję piasku. Ej, no to w, na piasek teraz narzeka. No, ciekawe. Gdzie mamy piasek? Mamy piasek, yy, pędzel, okej, piasek. Tyle. No i zadowolony. No i stówka styknie? Nie, nie. Nie stówka. Czego ci brakuje, drogi kawalerze? Wody trochę, no dobra, no to cóż, no to przecież to jest jedno kliknięcie dosłownie. Ale patrzcie, teraz mu opadło nagle zadowolenie. Bo już nie ma piasku tyle. Czyli jeżeli ma wybierać między wodą a piaskiem, to wybierze piasek. Ciekawe. Dajmy mu tyle piasku. O, biją się. Albertozaury się biją. Bijcie się. Który wygra? Ja myślę, że Albertozaur dwa straci koronę. Więc ten wygra, na którego patrzymy. Albo, albo nikt nie wygra. Że się tak na siebie patrzą. Który wygra?
O, wygrał, bo dostał koronkę. No dobra, czyli miałem rację. Fajnie. Znaczy no, ogólnie to <laughs> nic dziwnego, że miałem rację, oczywiście tak, to, tak, tak to działa. Już mamy parasaurolofy. Powiedziałem to bez jąknięcia, to jest dla mnie mega, mega rzadkie, ale pytać się, ej, oni są, o, znaczy oni, one są szare, bo, bo nie masz gustu? Plepsie? Nie, one są szare, bo jest dzień. Więc teraz nazwiemy na przykład tego, tego, y, tą panią. E, nie wiem, ej, nie, nie, nie wiem, czekaj. Nie wiem, czy tego. Weźmy, a weźmy króla, tak nazwijmy, a bardziej królową. Tego tak nazwijmy. Tom. Nie umiem mówić. Ejsza. Ej. Szaza. I jeszcze musimy... A w sumie to chyba ostatnie, co nazwaliśmy. Sprawdzam pisownię, bo zawsze mi się to myli, ale okej. Ojoj, chyba jest burza. Ojoj, chyba jest burza. A gdzie jest ta burza? Dobra, nie ma burzy, nie wiem, o co chodzi. Nikogo nie bierzemy do schronu, co się, nic się nie dzieje. O fuck, coś się dzieje. E, a. <laughs> Dobra, ale to też trzeba naprawić. Ej, mało paliwka. To dlatego tamtych się nie sprawdza, no bo nie mają paliwa, dobra. E, ogarniaj, bo pewnie będą mieli dużo ogarniania. Myślę, że tutaj coś walnie, bo tutaj, tutaj i tak było już nadwyrężone. Ale myślę, że w sumie to może nic się nie stanie. A więc, przechodząc dalej do naszych parazaurolofów, które już delikatnie zaczynają świecić. Widzicie to? Właśnie o to mi chodziło. Ejsza zaczyna świecić na różowo. Tylko myślę, że to będzie lepszy efekt w nocy jeszcze. Co, co się takiego stało? A, dobra, to iguanodony. Byłem przez chwilę przekonany, że to... Yy, a w ogóle tutaj dodałem to, że to te, karno. Już się wystraszyłem, bo karno a iguanodon to delikatna różnica. Yy, lecisz tam szybko. Gdzieś coś jeszcze się zwaliło. Tylko gdzie? To, to, to tylko to? Nie no. Coś jeszcze. Gdzie? Boli, bo mam do tego podpięte coś, ale tak to w sumie spoko. Znaczy spoko, no. Nie jest to coś strasznego, ale yy, wracając do wcześniejszego pytania w ramach przypomnienia, yy, chciałbym, żebyście napisali, czy chcecie serwer Discord, żebym założył. No i żebyście zostawili łapkę w górę i subskrypcję, bo wbijamy do końca kwietnia siedemset pięćdziesiąt. Może by się udało siedemset pięćdziesiąt do końca kwietnia. Byłby to bardzo fajny wynik.